Trzy. Cześć, siema. Dzisiaj otworzymy taki zestaw BrickHeadz z Wall-E i Ewa. No, zakupiłem go dużo poniżej ceny, bo za 70 zł. Muszę jakoś kamerę ustawić, dobra. Dajcie mi chwilę. Dobra, udało mi się otworzyć. Zobaczmy zawartość. Mamy pierwszą paczkę, drugą. Tak, mamy. O, i mamy dwie podstawki również. Tak, dwie. Czarne. Paczka numer 1. Paczka numer 1, numer 2. I paczka numer 2. Mamy tutaj instrukcję do Walliego i instrukcję do Ewy. Co mnie bardzo cieszy w tym zestawie, to, że nie ma żadnych jakby naklejek, nie? Muszę jakiś lepszy kadr złapać. Czy to dobrze widać? Może jakbym tak... Dobra, jakoś sobie poradzę. O, no, ja może zabiorę się za otwarcie paczki numer 1. I zobaczymy sobie, jakie są tam elementy. O, tutaj sobie zamienimy ekran na taki bardziej dolny. Mamy tutaj różne jaskrawe elementy. Jest tutaj, z takich ciekawszych jest tutaj taka walizeczka. Taka roślinka. O, ostrość. Halo. O, złapało. I co najlepsze, nadruk z klockiem Wall-E. Halo. Ostrość. Dobra. Mamy też jeden numer 2. Pamiętajcie, że jak kupujecie sobie takie zestawy, to polecam Wam założyć sobie stronę Lego Insiders, bo tam jak zeskanujecie sobie różne instrukcje, to dostajecie punkty, które możecie wymienić na rabaty. A więc zobaczmy, co my tutaj mamy. Ja wam pokażę tylko część mojej budowy, bo zrobimy takie przejście. O, będziemy coś takiego robić, tego Walliego teraz. Potrzebujemy elementu takiego. Czepiamy go po środku. I dwa takie po boku. Nigdy nie miałem BrickHeadsów. Przyznam się.
Dobra, lecimy dalej. O! Z nadrukiem. O. Te! <laughs> Wyleciał. No i taki. I to chyba trzeba w taki sposób. Czy to wygląda tak samo? Myślę, że tak. Potrzebujemy teraz dwa takie elementy. Również dwa takie elementy. I jeden element taki. Mogę Wam zapowiedzieć przy okazji, że na święta będzie taki film z dużego zestawu. Będzie to recenzja. To w sumie chyba też można nazwać recenzją. Ale to po prostu mały zestaw. A małych zestawów się chyba raczej nie recenzuje, z tego co mi wiadomo. Ale ja recenzuję. I mamy recenzję, wow. Teraz potrzebujemy... O Jezu, ale maluteńkie. Jeden taki, szary. O, no, weź słab ostrość. O, taki. I jeszcze czarny. Muszę znaleźć. O, udało się znaleźć. Są, może wyglądają na kamerze tak samo, ale trzeba je... No i... A, poza tym zapomniałem pokazać, że potrzebujemy jeszcze takich dwóch elementów. Ja je tutaj przyczepię i zaraz Wam pokażę. Tak o. Trzeba to zrobić i doczepić po prostu w losowej kolejności. I mamy brzuszek. Teraz go trzeba tylko przykryć. I mamy ten brzuszek. To ja robię cięcie i widzimy się, jak już Wall-E będzie złożony. No, zbudowałem coś takiego. Na razie głowy jeszcze nie ma. Jestem na etapie właśnie, gdzie to jest już skończone. Zrobiłem rączki. No i widzimy się dalej. No i w taki sposób udało mi się ułożyć tego mega słodkiego Wall-E'ego. Może ruszać głową, ma takiego fajnego bucika i taką walizeczkę. Najbardziej mi się podoba ten nadruk. Teraz lecimy do drugiej paczki. Nie będę jej otwierał, po prostu zobaczycie już gotową Ewę. Proces budowania. I tak właśnie się prezentuje nasza dwójka. Zaraz ja wam ją pokażę z bliska, kamerę. Tak, mamy tutaj Ewę, którą nie wiem, czy wszyscy znają, bo Wall-E'ego na pewno znacie. Ale Ewę nie wiem, czy może. W sumie jak ktoś oglądał ten film, no to Ewę też powinien znać. A tu trzeba do...
O, tak doczepić. Ma fajne przezroczyste klocki tutaj, jak się przyjrzysz. O, tutaj też. Podstawkę ma inaczej zbudowaną. I tak się prezentuje ta dwójka. Dzięki za oglądanie. Czekajcie, zapomniałem o najważniejszym. Zostawcie serduszko dla Walliego, znaczy dla Ewy i dla Walliego. Pamiętajcie o tym. Pa!